Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj mam dla was mangę Boruto Two Blue Vortex, chapter trzynaście pod tytułem PRESCIENCE, co można przetłumaczyć jako przewidywanie. Jeszcze zanim zaczniemy, to chciałbym zaprosić was na nasze Instagramy, na konto na Twitterze, na grupę na Facebooku, no i oczywiście na nasz serwer Discord. Założyłem również konto na platformie Patronite zgodnie z waszymi sugestiami, więc jeżeli chcecie wesprzeć moją twórczość, to zapraszam. Link w opisie. Widzowie kochani, już wspominałem wam w poprzednim odcinku, że wiele się zmieniło, a aktualnie dopiero teraz mam warunki na nagrywanie materiału. Co do zmieniającej się sytuacji, będę was informować na bieżąco. Aczkolwiek ten materiał wyszedł dość spory w ekspozycję, więc miejcie to na uwadze. Dobra, skoro wszystko już wiecie, no to zapraszam was na materiał w formacie Manga Stories, więc lecimy z tym! Jura, wisząc w powietrzu, ponownie chce wystrzelić pocisk, stwierdzając, że Boruto jest strasznie intrygujący i sam żałuje tego, co ma nastąpić. Jednak niespodziewanie przerywa mu Bak, a imię jego to Mamushi. Pyta on, czy przypadkiem nie przeszkadza. Na pytanie Jury, co się stało, Mamushi oznajmia, że Matsuri wróciła, a z tego, co się dowiedziała, wychodzi na to, iż Boruto ma wspólnika. A Jura już zrozumiał, skąd Boruto wie o sercach Shinju. Mamushi spogląda na serce w rękach Jury, pytając, czy Hidari dał się pokonać. Jura stwierdza, że ich wróg jest potężny i nakazuje odwrót, bo nie chce, aby serce Hidariego przepadło. Dodaje przy tym: jesteś naprawdę szczęściarzem. Czy to może niebiosa zdecydowały o tym, iż pozostaniesz żywy? Może to tak zwana boska interwencja? Boruto za to, leżąc na ziemi, powoli traci przytomność. Boruto kilka lat temu po walce z Code'em chowa się w jakiejś jaskini przed pościgiem najprawdopodobniej Shinobi liścia, a za jego plecami słyszy on czyjś głos. Boruto zaskoczył widok ropuchy, za to ona tłumaczy, że lekko biorąc ściga go co najmniej dwudziestu shinobi, a bez zabijania ich nie da się stąd uciec. Boruto pyta, kim jest ta ropucha, na co ona odpowiada, że nie jest jego wrogiem, bo gdyby była, nie wdawałaby się z nim w rozmowę. Boruto nakazuje żabie, aby zdradziła swoje motywy. Żaba odpowiada, że nie jest to miejsce na rozmowę, a gdziekolwiek nie skończy, każde miejsce będzie lepsze niż to. Dodając zgryźliwie, czy Boruto może boi się żab? Boruto kładzie rękę na żabie, a gdzieś ktoś dotyka kręgu. Postać w kapturze używa Xiose no Jutsu, a z kłębów dymu przed Boruto staje Kashin Koji. Boruto zastanawia się, gdzie się znajdują, a Kashin na to oznajmia, że niedaleko kraju wiatru, w jednej ze starych opuszczonych kryjówek Orochimaru i nie dość, że ciężko ją dojrzeć, to nałożył na nią swoje genjutsu. Po czym wyjaśnia, że ta żaba to naukowe narzędzie ninja. Jest ona identyczna jak prawdziwa, tylko stworzona ludzkimi rękami i dzięki temu może on nimi dowodzić na odległość. I to on z nim rozmawiał w tamtej jaskini. Boruto więc pyta, kim jesteś, bo wydajesz się mnie znać. Koji nakłada maskę, pytając, czy teraz coś ci dzwoni? Ta maska... Niemożliwe, odpowiada Boruto, a Koji dodaje. Jestem Kashin Koji, stworzoną nieoficjalnie istotą przez Sanzo Amado. Boruto przyznaje, że nie mógłby go zapomnieć, ponieważ zabił on Ao i próbował zabić Konohamaru, jak i jego. Koji jednak nagle pyta, mogę zweryfikować jedną rzecz? Czy jesteś Uzumaki Boruto od momentu, gdy się narodziłeś do teraz? Tak lub nie? Odpowiedz szczerze.
Boruto pyta, wiesz o tym? O wszechmocy? Kashin stwierdza, że Boruto to naczynie Ishikiego, któremu pomógł on uciec razem z Amado, dodając jednak, że to chyba mylna rzeczywistość. Koji wyjaśnia, że niewiele wie o wszechmocy, jednak zna jej rezultaty, a dnia, którego Boruto uciekł z wioski, wszystkich wspomnienia zostały zamienione. Boruto nie rozumie, stwierdzając, że widzi, iż na pewno został on zainfekowany wszechmocą. Jednak nie potrafi dociec, jak on może patrzeć na to tak obiektywnie. Kashin tłumaczy, że jest tak, ponieważ wiedział on, że dokładnie tak się może wydarzyć z dużym wyprzedzeniem. Boruto nie dowierza, a Kashin dodaje, że jest mu winny przeprosiny. I nawet jeśli robił to, by powstrzymać Ishikiego i zaatakował Boruto, to za to go przeprasza. Boruto przytakuje, mówiąc, że sam jest shinobi i rozumie wagę misji, a do tego, że nie może sam siebie bronić w obecnej sytuacji, jest mocno frustrujące. A doświadczał tego już od jakiegoś czasu. Kashin przyznaje, że jak mówił wcześniej, że został on stworzony przez Amado, aby zabić Ishikiego i uratować planetę, jednak gdy Ishiki się pojawił, jego siła była aż ponad jego wyobrażenia. Jednak był usatysfakcjonowany, ponieważ wypełnił misję i wyciągnął Ishikiego i nie miejąc żadnych wątpliwości spokojnie czekał na śmierć. Wtedy przed oczami Kashina zaczęły się pojawiać wydarzenia, które jeszcze nie miały miejsca, w tym walkę Naruto z Ishikim. Koji tłumaczy, że stało się to nagle, ale oglądał dosłownie różne wariacje przyszłości, jedna za drugą, po czym zrozumiał, że są to różne opcje tego, co może się wydarzyć. A w jednej z wersji przyszłości zobaczył on Shinju, w tym Jurę, Hidariego, Matsuri, Mamushi i jednego nowego Shinju przypominającego Naruto lub Shinkiego. Zrozumiał on, że śmierć Ishikiego nie była wystarczająca i dopóki dziesięcioogoniasty nie zostanie zniszczony, to tej planecie wciąż będzie zagrażało niebezpieczeństwo i ma on jeszcze wiele rzeczy do zrobienia. Tłumaczy on również, że od tamtego czasu, porównując to, co miało miejsce, a wizje, które miał tamtego dnia, pogłębił on swoje zrozumienie i przekonanie o tej zdolności. Boruto pyta, czy wiedział on, że Kawaki i on zamienią się miejscami, zanim jeszcze do tego doszło. Koji odpowiada, że tak było w istocie, jednak na ten moment sam weryfikuje wiele rzeczy poprzez ich pierwszą rozmowę, ponieważ jego percepcja jest taka, iż to Kawaki był od zawsze synem Hokage. Boruto więc dopytuje, co to za umiejętność i jakim cudem uzyskał ją tak niespodziewanie. Koji mówi, że Amado na pewno wspomniał mu o Shibaju Otsutsukim. Otsutsukim, który pożarł niezliczoną ilość planet, opanował wszystkie Shinjutsu i nawet był uznawany za Boga. Boruto jest zaskoczony tym imieniem, a Kashin Koji ciągnie dalej, tłumacząc, że każdy członek Kary był zmodyfikowany przez Amado, którym zostały przeszczepione komórki Shibaja bez komplikacji, z nadzieją, że któreś z Shinjutsu zmanifestuje się u członków Kary, a zdobycie choć jednego z nich wiązało się jedynie ze szczęściem, z czego w rezultacie Code zyskał swoje pasy, Daemon umiejętność odbicia, a Eida zyskała jej boską moc. Jednak Boru ani Delta nie zyskali żadnego Shinjutsu, jednak w momencie, gdy Kashin Koji został przyparty do muru, jedna z tych umiejętności się przebudziła. Koji dodaje, to umiejętność, aby widzieć każdą możliwą przyszłość, znana jako przewidywanie. Boruto niemało to zaskoczyło, a Koji ciągnie dalej.
To dla ciebie może zabrzmieć jako nazbyt oczywiste, ale nasza przyszłość nie składa się z jednej zaplanowanej ścieżki. Wiele narracji jest skierowane tym, jaką odnogę wydarzeń przybierze przyszłość. To Battle Royale między przeznaczeniami w momencie, gdy rozmawiamy. A jednego z przeznaczeń właśnie uniknęliśmy. Jeżeli Ishiki zabiłby Hokage i zreinkarnował się w ciele Kawakiego i zostałoby zasadzone boskie drzewo, to planeta przestałaby istnieć. Boruto jest coraz bardziej zmieszany, a Koji mówi, że ta przyszłość w końcu nie doszła do skutku. Innym przykładem jest dzień, w którym zniknął Hokage. Gdy spotkali oni Kawakiego, można powiedzieć, że wtedy Kawaki zdołał go zabić, a Sarada, próbując go powstrzymać, również zginęła. W tym wypadku nie zamienili się miejscami, w konsekwencji czego Kawaki został pokonany przez Koda i pożarty przez dziesięcioogoniastego, a boskie drzewo zniszczyło planetę. Koji tłumaczy, że ciężko dowieść mu tego, co widział, w szczególności zdarzeń, które nie miały miejsca. A to, co chce Kashin, by Boruto zrozumiał, to to, iż ich życie biegnie przez ostatnie kilka lat w niebezpieczną przyszłość. Boruto w końcu stwierdza, że to szalona historia, jednak nie może on zignorować faktu, że Koji rozumie, jaki wpływ miała wszechmoc na jego życie, mimo tego, jak niedorzecznie to brzmi. Boruto nie chce jednak wierzyć w to, iż Kashin widział wszystkie wersje przyszłości, jednak musi przyznać, że nie wydaje się to kompletnie wyssane z palca. Koji mówi, że to mu wystarczy, po czym dziękuję mu. Boruto ma jedno pytanie za to. Czy to oznacza, że rzeczy staną się nieważne co? I jakim cudem ma im to pomóc? Kashin oznajmia, że najważniejsze w tym wszystkim są informacje. Dla przykładu, życie jako zbieg, które prowadzi Boruto z informacjami, jakie posiada Kashin, pomogą im wyjść z sytuacji takiej jak przed chwilą. Boruto przyznaje, że byłoby to bardzo pomocne. Kashin dodaje, albo mogę nauczyć teraźniejszego ciebie ruchów i technik, jakie przyszły ty opanował w przyszłości. Czy to nie przyspieszy może twojego treningu i twojej nauki? Boruto całkowicie się podjarał, stwierdzając, że to wprost cudownie, ale pyta, czy nie będzie to dla nich problemem. Na co Koji odpowiada, że nie będzie żadnych czasowych paradoksów, ponieważ będzie opierał on swoją wiedzę jedynie na tym, co widział. Lecz nagle wtrąca, że może powiedzieć Boruto, jak uratować Sasuke ze swojego drzewa. Jednak najpierw Boruto musi zrozumieć, czym jest najgorsza możliwa przyszłość, z jaką mogą się zderzyć. Boruto nie bardzo rozumie, więc Koji tłumaczy. Dziesięcioogoniasty uwolni się spod kontroli Koda, wyewoluuje w coś nowego, a przed nami pojawi się kilku Shinju podobnych do ludzi z własnymi indywidualnymi umysłami. Idealnym było, aby zniszczyć korzenie dziesięcioogoniastego, zanim to nastąpi, jednak możliwość, że nam się uda, jest bardzo niska, ponieważ w prawie każdej przyszłości, jaką widziałem, zawsze są w niej Shinju, a najgroźniejszym z nich jest ich lider, Jura. Boruto nie zna tego imienia, a Kashin dodaje: Boruto, to on będzie tym, który cię zabije. Koji tłumaczy, nie jest to rzecz absolutna, ale wiele przyszłości pokazywało taką właśnie przyszłość, a co za tym idzie, jest często podobne to, iż Kawaki zostaje pożarty, a planeta umiera. Oczywiście taka przyszłość nie może nadejść. Nie możemy pozwolić, aby ta przyszłość stała się prawdziwa. A jak wspomniałem już wcześniej, jest niezliczona ilość prawdopodobnych przyszłości, a w momencie, gdy już się o tym dowiedziałeś, nasza przyszłość właśnie zaczęła się zmieniać, kawałek po kawałeczku. Boruto zwraca się do Kojiego.
Tak abyś wiedział, panie Koji, czy chodzi o zatrzymanie boskiego drzewa, czy też nie, to nigdy nie zgodzę się na opcję, która uwzględnia zabicie Kawakiego, ponieważ wbicie trochę oleju do głowy mojemu głupiemu bratu i przywrócenie rodziny Uzumaki to jest właśnie mój cel. Boruto, zakładając ochraniacz Sasuke, oznajmia. Nieważne, czy to dziesięcioogoniasty stoi mi na drodze, a to akurat jest jasne. I nie, nie marnuj oddechu, zrobię to. Wykończę obu, Kołda, jak i dziesięcioogoniastego. Boruto przytomnieje i próbuje się ruszyć, jednak Sumire prosi go, aby tego nie robił. Konohamaru, patrząc na rękę Sarady, mówi, że najprawdopodobniej kość jest okej, jednak nerwy są uszkodzone, na co Sarada mówi, aby się nią nie przejmował, tylko pomógł Boruto. Himawari się ocknęła i rozpoznała Jonina. Ten ją pyta, czy wszystko jest w porządku. Ta jednak momentalnie wypatrzyła Saradę, stwierdzając, że jest ranna i nie wahając się ani chwili ruszyła w jej kierunku. Hima, podbiegając do Sarady, łapie ją za rękę i nasycając ją czakrą zaczyna ją leczyć. Na co Sarada nie dowierza, co nie uszło uwagi Kawakiemu, a Konohamaru pyta: Himawari, co tu do cholery się dzieje? Hima oznajmia, że uszkodzenia nie były poważne, a Sumire wykrzykuje, by uleczyła Boruto, na co Hima jest zaskoczona, że Boruto wrócił do wioski. Lecz w tym momencie odzywa się Kawaki. Stój, Himawari, nie podchodź do niego. Himawari jest zaskoczona, a Sarada już próbuje mu pocisnąć, jednak Kawaki prostuje. Nie zrozum mnie źle. Pozwolę jej go uleczyć, jednak musimy zrobić coś najpierw. Prawda, Konohamaru sensei? Tak, w rzeczy samej. Nie możemy przepuścić idealnej okazji. Po tych słowach Konohamaru podchodzi do Boruto, mówiąc Sumire, by się odsunęła. Konohamaru odwraca Boruto na plecy, mówiąc, aby się nie martwił, ponieważ będzie delikatny, stwierdzając, że są to kajdanki Otamado, które uniemożliwią mu używanie jakichkolwiek ninjutsu. Sarada próbuje protestować, jednak ten odpowiada, aby nie narzekała, ponieważ taka jest procedura, a do tego potrzebują informacji od Boruto i mówi, aby zaalarmować ósmego. Kawaki w tym czasie sięga za kołnierz Boruto, wyciągając ropuchę. Kawaki, oglądając ropuchę, sam siebie pyta w myślach, czy to żaba Kashina Kojiego. Następnie ropucha poszła z dymem. Konohamaru pyta, co się stało, jednak Kawaki go zbywa, mówiąc, że to nic. A Kashin w kryjówce mówi sam do siebie. Co za niefortunny splot wydarzeń. W kryjówce Shinju Jura stawia na sześcianie serce duszy Hidariego, a korzenie ze ścian zaczynają zmierzać w kierunku serca, nakłuwając je, a po chwili w kłębach dymu coś się zmaterializowało. Korzenie zniknęły i pojawił się Hidari. Jura pyta go, czy są jakieś problemy. Na co Hidari odpowiada, że nie ma pojęcia. Na co Jura jest zadowolony, twierdząc, że to prawdziwy Hidari, przyznając, że jego świadomość pozostała nietknięta. Matsuri natomiast pyta Jura, czy już czas? Wiesz, o co mi chodzi? O to, że mną bzdryga, aby zobaczyć, co się pojawi. Jura się zgadza, mówiąc, aby je zerwała, a ona jednym ruchem palca zrywa serce duszy, podobne do tego od Hidariego. Matsuri manipuluje sercem tak, aby zostało postawione na środku sześcianu. Natomiast Jura, zamyślony, opierając się o drzewo, zauważa. Teraz tylko jak cię nazwać? Koniec chaptera. I tak oto kończy się odcinek Boruto Two Blue Vortex, chapter trzynaście. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie po sobie ślad w komentarzach. No i wiadomo, nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Do następnego i peace out!